Możemy porozmawiać o tym, jak Roblox ostatnio dosłownie jest coraz bardziej gorszy? Są update'y, jakich nie chcemy, zmiana UI i dosłownie wszystkiego i tak dalej. Ale dzisiaj powiem coś o dramie z youtuberem Schlep. Schlep to youtuber, który łapie pedofili na Robloxie i zgłasza ich na policję. Udało mu się zgłosić na policję i aresztować aż sześciu. A teraz mam jedno pytanie do Robloxa. Co mieliście w ogóle na myśli po tym, jak zbanowaliście mu wszystkie konta i chcecie go jeszcze pozwać do sądu? Za dbanie o bezpieczeństwo platformy i bronienie dzieci przed jakimiś staruchami? Jakby what the fuck? Nie wiem, czy to prawdziwe, ale jest prawdopodobieństwo, że sam Dawid Baszucki jest też pedo. Sama policja chce, by po prostu już nie był CEO Robloxa i był ktoś inny. Jeśli ktoś inny miałby być CEO Robloxa, to już chyba najlepszym wyborem jest Shedletsky. Jakiś randomowy gościu dosłownie dbał o bezpieczeństwo Robloxa o wiele bardziej niż sami twórcy. No trochę głupie zachowanie ze strony twórców. I też się dołączam do tego, co robią inni, czyli spamią pod filmami Robloxa. Oto zdjęcie. Bajo.